Cześć, jestem oczywiście Ługal i dzisiaj chciałem wam powiedzieć o mojej zmianie, którą dokonałem w ostatnich dwóch, trzech dniach. Zmianie nie charakteru, ale sprzętu, który nagrywam. Jest naprawdę duża zmiana, ale jeszcze przed tym wszystkim pamiętajcie oczywiście o subskrypcji tego kanału, to macie czerwony przycisk do subskrypcji oraz o łapce w górze, komentarzu jakiś fajny, no ja wam ufam, wejdźcie jakimś fajnym komentarzem, wiecie, no. Dobrze, słuchajcie, na YouTubie jestem od około od plus minus 2 lat, przy czym nie chodzi mi tylko o ten kanał, który aktualnie nagrywam, ale też o poprzedni kanał. Jestem plus minus 2 lata i podczas tych 2 lat naprawdę zmieniło się bardzo dużo, jeżeli chodzi o generalnie moje filmowanie. Rozpocząłem od iPhone'a 4, który jakby właśnie moje pierwsze filmy były nagrywane z niego. Potem przeszedłem się na Samsunga Galaxy A3 2016, w którym nagrywałem jeszcze w tamtym tygodniu. Ponieważ w dokładnie ten czwartek, czyli 16 kwietnia 2020, bardzo ważna dla mnie data, pod drzwi przyszła mi paczka i naprawdę nie uwierzę, co tam było. Ponieważ od właśnie tych 2 lat cały czas myślałem o jakimś aparacie. I było to moje jedno wielkie, wielkie marzenie. Pamiętam, jak kiedyś byłem z moim przyjacielem, który są teraz aktualnie mnie nie filmuje, w tym tutaj okienku, ale jest moim operatorem generalnie na moim kanale. I ja na początku z nim myślałem o właśnie zakupie jakiejś fajnej lustrzaneczki, no ale się nasze plany nie powiodły, bo tam wiecie, lustrzanki i tak dalej. Nieważne, chodzi po prostu o to, że przyszła mnie oto ta paczka. O ta. I tak wiem, wy jeszcze macie to zablurowane, ponieważ jestem po prostu was podtrzymać troszkę niepewności, ponieważ przed tym, kiedy wam jeszcze pokażę tę paczkę, chciałem wam troszkę powiedzieć o... Po prostu chciałem podziękować kilku osobom, którzy są dla mnie bardzo ważni i bez nich nie byłbym tutaj, gdzie aktualnie jestem. Nie miałbym jakości takiej, jaką mam aktualnie. Dlatego też chciałem po prostu bardzo im podziękować za to, co dla mnie zrobili przez te ostatnie 2 lata. No i dlatego, no, tak więc przejdźmy już do podziękowań. Chciałem przede wszystkim podziękować moim rodzicom. Drugimi osobami, którym chciałem też bardzo podziękować, to moi dziadkowie, wujka Grześka, który mnie też mega mocno wspiera, Jarka z Warszawy, jego kolegi Adriana. No i co, słuchajcie, teraz przechodzimy już do głównej części tego odcinka, na którą chyba wszyscy czekają, czyli jaka paczka do mnie przyszła. Otóż uwaga, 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 drodzy widzowie, ostatnio zdecydowałem się na zakup po długich, naprawdę długich rozliczeniach tego wszystkiego, po długich zbieraniu pieniędzy na to wszystko. Zdecydowałem się na, uwaga, Na zakup aparatu, czyli dokładnie Lumixa G7 z obiektywem 12-60. Może nie jest to model najwyższopółkowy, jednakże no jakość jest, myślę, że ok. Mi osobiście ten model też w zupełności wystarczy, tak więc zakupiłem, posłuchajcie, nowy aparat. To jest jakość z niego, aktualnie właśnie się nagrywam. To jest kozackie, że mogę sobie robić tutaj zoomy, odzoomowywać, mogę tak opa też zrobić, też będzie fajnie. Mi się on mega podoba, jest dla mnie mega wystarczający. Ma też bardzo fajnego ręcznego fokusa, przez co mogę na przykład, nie wiem, teraz sobie odfokusować. Tam jestem cały rozmazany. Czy to teraz tylko zrobić, żeby to było fokusowane? Ej. O, było. Dobra, znowu się nafokusowałem. Dobra, tak więc to jest mój aktualny aparat, jakim nagrywam. Wcześniej miałem, tak jak mówiłem, Samsung Galaxy A3 2016. Jeszcze mam takie problemy troszkę, że nie patrzę się w obiektyw tutaj, gdzie powinienem, tylko patrzę się tutaj w ekranik podglądowy i to może troszkę słabo wyglądać, bo jednak no tak jak to się nie patrzy w obiektyw, tylko w ekranik podglądowy, to jest trochę słabe, ale pracuję nad tym, żeby tego właśnie nie było. No i to słuchajcie, jakby to, jeżeli chodzi o to, to tak to wygląda. Jestem naprawdę mega dumny z tego aparatu, bardzo mi się fajnie sprawuje, od 2 dni już go mam, czy nawet od 3. Bardzo, jeszcze pewnie zajmie mi opanowanie jego kilka dobrych miesięcy. Nagrywam aktualnie w Full HD przy 50 klatkach, wcześniej było tylko przy 30, ale aktualnie już mam przy 50. No i co? Ja wam tylko jeszcze powiem, że unboxing tego Lumixa jest nagrany jeszcze troszkę wcześniej, tak więc teraz idziemy sobie do unboxingu. Zobaczmy, co jest w środku opakowania. Tak więc lecimy z tematem. Okej, tak więc słuchajcie, jak widzicie aktualnie mam już swój własny pierwszy w życiu aparat. Tak to się prezentuje, mam nadzieję, że wam się chociaż też podoba. Jeżeli tak, to pamiętajcie oczywiście o zostawieniu tej łapki w górę, jakiegoś fajnego komentarza, subskrypcji. No i co? Dziękuję wam bardzo za to, że ze mną jesteście, że mi pomagacie się realizować. Dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia już w kolejnych filmach. Trzymajcie się i cześć.